Ja się już tutaj z wami przywitam, koledzy. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym breachu, najnowocześniejszym breachu, który właśnie teraz zaczynamy.
Halo?
Breach trzy zero. Najnowsza runda.
Halo, halo?
Najnowszy update. Dużo, dużo nowości. Niestety, jako jeden błąd mam tak, że chyba mam problemy z e, zobaczeniem klasy D. Ale to nie przeszkadza nam aż tak za bardzo w gierkowaniu, gdyż wszystko inne powinno być ok. No i powiem wam, moi drodzy, że oj, to będzie grane, będzie grane, będzie ogarniane wszystko. Jak na razie mamy początek, mamy na razie troszkę czasu, zanim się runda rozpocznie, więc no... Jak chcecie więcej odcinków, pamiętajcie, co macie zrobić. Oczywiście lajka zostawcie, oczywiście subujcie, bo trzydzieści procent oglądalności to widzowie bez subskrypcji, a jak jesteście subskrybującymi, to wiecie, że pomagacie mi i dzięki temu są częściej filmiki. No dobra, czy możemy już wyjść? Nie możemy jeszcze wyjść. No to sobie poczekamy grzecznie na łóżeczku, aż się drzwi otworzą albo runda się zacznie. Moich chyba rodaków nie powinienem widzieć, póki nie założą kostiumu. Oj. Nie ma się doczekać tego. O. I zaczęło się. Troszkę się wszystko przyciemniło.
Halo?
I lecimy. Dobra. Biegniemy. Wyłom. O, tak widzicie tutaj na przykład macie niewidzialnego Weksiego tutaj.
O, siema. No nie no, serio, masz errory na mnie?
Nie mam errora na ciebie, mam po prostu ciebie jako niewidzialnego. Ty mnie widzisz normalnie, Weksi?
O, dzień dobry. Dzień dobry.
Ja, ja was niestety nie widzę, mam ten błąd z Zaibim. <clears throat> Oj!
No, ja widzę tutaj jakiegoś naukowca.
A ja widzę też podejrzanego skurczysyna. Ten, co na nas testy robi.
Podejrzanego z latarką. Dokładnie. Nie- Nieprawda, ja nie jestem naukowcem, tylko asystentem.
O, właśnie, trzymaj kartę, Weksi, będę mniej więcej wiedział, gdzie jesteś. Albo gadaj. <laughs> Ikonka przynajmniej się pokazuje po tobie.
No. Ej, no ale to tak średnio, A B też ma ten
O, halo?
Jak założysz kostium, to cię będę widział bez problemu.
Halo? Czekajcie, halo, ktoś tu był, ktoś tu był, halo. Czekaj. O, plecy, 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 panowie, plecy.
Oj, byczki, to nie fajnie.
Dzień dobry.
Zamykamy cię.
jeden siedem trzy tam jest.
Plecy, uciekamy, panowie, uciekamy.
No to uciekaj. Zostawiamy <laughs> Nemezisa.
Prawda?
Do widzenia.
Dzięki wielkie.
Do widzenia.
Tutaj
<laughs>
O!
Tu nie ma ulepszarki tym razem, byczku.
Dobra, o, o, oaza, oaza spokoju.
Ja nie idę z tobą do kąta, co ty tutaj, nie ma ucieczki.
<laughs> Chodź, Weksi. Znajdź jakiś kombinezon i ubierz się, kurde. Invisible Man.
No, nie wiem, jestem takim S C P dziewięć sześć sześć.
No właśnie, kurde. Jesteś takim przyjazdem S C P. Gdzie my idziemy w ogóle? O, do, do tych.
Dobra, czekaj, ja mam taki coś. Nie, to nie otwiera tego.
Eee, dwójka też nie działa.
Jak nie działa, działa wszystko.
Nie, nie działa.
Ej, stójcie! Ja tutaj pierwszy wchodzę. Ty niewidzialny Invisible Man. O, ej, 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 Weksi, załóż to.
Niebieski kombinezon.
Zało- założyłeś to?
No, odsuń się.
Daj, daj założyć dla Weksi, żebym go widział.
Czekaj, gdzie to jest dokładnie?
Tam, tam na, na szafce, gdzie jest ten, gdzie skurcz wziął. Weź załóż to, przynajmniej będę ci widział teraz.
Skurczysyn R F D Achievement Friendly.
Ty friendly, kurde. <laughs> To powinno być unfriendly, kurde. O, i teraz się widzę, no i sztosik.
Teraz? Mamy przejście do Heavy.
No to chyba
Ale nie
Ale mam
dobrze.
przejdzie, nie przejdziemy.
ograniczone widzenie.
No to niedobrze.
Czekajcie, sprawdzę.
Nie, czemu nie ściągaj tego? <laughs> Niewidzialny gościu.
<laughs> Niewidzialny Weksi.
To, a to cię nawet w sumie chroni przed tym, przed yy, tą dekontaminacją.
A, to za, zarąbiste.
W sensie, że mniej ci H P spada.
Puszka wody.
Mniej H P, Azus mówił, że w ogóle da się przeżyć.
No to może. Może ja źle usłyszałem. O, kawę mam w sumie. Kawa mrożona.
O, hamburger!
Mój! <laughs> Mam kawę, mam zagryzkę, mam wszystko, kurde. No i tak <laughs> można uciekać.
Ej, mam dostęp do zbrojowni bloku klasy D, idziemy tam.
A ja pano, a ja mam Eznawa.
A tutaj? Chodźcie.
A!
Sprawdzić.
Plecy, plecy, panowie, plecy.
Nie!
Co?
Eee, no Weksi.
Weksi coś tam robi, nie wiem co robi.
Zostaw mnie.
O, o, dziewięć trzy dziewięć. Uciekaj, dziewięć trzy dziewięć.
dziewięć trzy dziewięć, myślałem, że tylko misiu.
O nie, misio!
A to misio.
No kurczę, że tu jest ta kolizja.
Run, bitch, run! <laughs> Kawa, pijmy kawę! Oj. Oj, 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 o.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Oj, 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 oj.
Mamy plecy.
To niedobrze. Oj, byczki, powiem wam, że... No nie wesoło jest, zwłaszcza, że nie wie się, gdzie ma się iść i w ogóle. Chodzimy po omacku i S C P ki już nasz tutaj...
Zwłaszcza, że S C P-ki już tutaj są wszędzie. Nic tu nie ma ciekawego. Wow, gdyby się dało tędy wyjść. Zamknięte. To jest light containment. A. Nie, no gdzie ja z moją kartą zajdę? Nigdzie. System offline. Mam nadzieję, że coś trochę tutaj widzicie, bo generalnie gra jest dosyć ciemna. Ja trochę tutaj gammę podjaśniłem. A i nie pokazałem, z kim oczywiście gramy tutaj na tabie, jest dosyć sporo nas tym razem. No i podziękujcie Azusowi wszyscy za ten piękny tryb. Dobra, idziemy z hamburgerkiem. Pewnie już wszyscy nie żyją. To niedobrze. Niedobrze, że misio. Oj, byczki.
Co?
No nie, czemu ty tak szybko biegasz? Ja cię kręcę, no. Weź tu gdziekolwiek wyjdź. Sepeki tu mają najlepiej w sumie. Ale powiem wam, że mu muzyczka, ambienty tutaj są dobrze dokomponowane teraz. Hmm. To jest taki normalnie teraz odcinek po omacku, więc no. Jeszcze raz przypominam, lajkujcie. Jeśli chcecie więcej zobaczyć odcinków z Breacha trzy zero.
Niezidentyfikowane osoby, jeden. Personel klasy D jeden. Umrzemy, bo dekontaminacja jest, no. A my nie mamy jak wejść. Well, we die. Jest straszny teraz ogromny light. O, właśnie widzicie, teraz zdrowie mamy i już rozpuszczamy się. Oh, I just die in your arms tonight. Chyba że to jakiś S C P-ek. Ciemno, nie widzę nic, umieram.
Gabor, jak zginiesz, to chodź, chodź, chodź spektatować S C P ku, będziemy się śmiać z nich.
A, umieram. Czemu Eybiego słyszę? Gdzie ja, kurna, jestem? To jest chyba śluza. Czemu ja? O. Umieram. Moje oczy. Na dół schodzimy. Brak dostępu do piwnicy, ale lamus. Zdążę założyć, czy nie zdążę założyć? Nie zdążę.
Co jest?
Tu jest jakby coś chciał. A wypróbuję tak z ciekawości. Wy, wy, to, to sobie rzucę. Jak działa noktowizor? Zobaczmy.
I umarło się. A, pi, pi, piri, pi, pi, ciemno wszędzie, głucho wszędzie, nic nie widzę, co to będzie? Jesteśmy Mobile Task Force Squad. Maverick Wilson. Żołnierz.
Elo, elo, witajcie oddziały.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Kurde, czterech nas jest.
Dzień dobry. Azus, powiedz coś.
No, halo, halo.
Ja cię w ogóle podgłośnię, bo jesteś u mnie mega cichutki.
Specjalna czwórka.
Ja może bym polecał pójść pierw do zbrojowni, żeby sobie latarki dołączyć do broni.
Ajaj, kapitanie.
Dobry pomysł, podoba mi się to.
Tylko nie pamiętam, gdzie jest ta zbrojownia.
Jak to nie pamiętasz?
<laughs>
Przecież znasz tą, znasz tą mapę na pamięć, Oscar Kelly.
Jedyny problem. Oj, tak, tak.
Dobra, to prowadź! Dobra, prowadź.
Wiem, to sobie poczekamy.
A co się stało?
Prowadź do zbrojowni.
Nie da się?
Kurde, jakieś picie z automatu by się wzięło.
No jak znajdziesz coina, to możesz wziąć.
Jak to przychodzi się do pracy bez portfela, to to jest skandal.
Znaczy powiem ci, Jezus, że ja mam ten, ogólnie strasznie ciemno jest, wiadomo, że ja mam mapę... Ba o, złota moneta, to wezmę. Wiadomo, że ja mam monitor taki, że wszystko jest rozjaśnione.
No nie.
Dobra, prowadź, Jezus, nie ma czasu. Prowadź, prowadź, szybciutko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
No.
Żołnierze M T F, musimy działać. Naukowcy są w niebezpieczeństwie. Go, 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 go.
Po wyłomie się jeszcze bardziej ściemnia.
Co się dzieje? Czemu tego nie otworzyłeś?
No, jeszcze chwila.
Wyłom za dziesięć sekund. Identyfikator, pistolet.
Dobra, dawaj. Go, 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 go. Szybciutko, prowadź, prowadź. Nie ma czasu do stracenia. Naukowcy są w niebezpieczeństwie. Dawaj, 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 prowadź, prowadź, prowadź.
Kurde, ale słabą kondycję mam. Tak wolno biegam.
Dawaj, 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 gdzie teraz? Tutaj? Dobra, skoro tak mówisz. Dawaj, prowadź to.
Mowa migowa.
Dobra, dobra, proszę się nie pchać. Ja jest, ja biegnę drugi w naszym korytarzu biegowym. I tu jest zbrojownia.
Szczerze? Zgubiłem się.
<laughs>
Azus, ja pierdzielę, podobno grałeś w to milion lat już.
No to nieźle. <laughs>
Dobra, to Azus, szybciutko, szybciutko. No szybciutko, nie mam czasu do stracenia.
No, poczekaj.
Nasz kapitan się zgubił.
Zobaczymy.
Jak tak wiesz, czym dłużej będziemy zwlekać, tym gorzej dla biednych naukowców. I klasy D oczywiście.
Poradzą sobie.
No właśnie, nie byłbym taki pewien, czy sobie poradzą. Bym nawet mógł rzec, że sobie nie poradzą. Nie są tacy inteligentni, jak to jesteś, jak jesteśmy my inteligentni.
<laughs> Ale tu se można klapnąć na fotelek i odpocząć.
O nie, nie, nie. Tędy nie.
Nie tutaj. O, jak dla mnie to póki co biegniesz w kółko, wiesz?
Oj, chyba nawigacja się popsuła.
No to chodźmy do transu, to walić już tą zbrojownię. Go do transu. Dobra, przechodzimy, nie ma co tracić czasu. No, musimy pamiętać, że musimy naukowców eskortować, a to może być trudne zadanie, więc musimy się na tym skupić przede wszystkim.
Ile tu guzików?
No a co ty myślałeś? To jest laboratorium w końcu tajne.
Ale żeś drogę wybrał.
Ej, Mozart chyba za nami. Albo przed nami.
Słyszę Mozarta faktycznie. Dobra, lepiej stąd, jak to się mówi. W takim razie wypierdalajmy.
Chodź, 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 chodź. Dobra, zamkniemy dla pozorów. Jak pospidowali do przodu. Kurde, nie zaczekaj na swoją ekipę. I się rozdzieliliśmy.
Chciałoby nam się jakaś maska gazowa, szczerze mówiąc. Dobra, to weźmy po kombinezonie, nie głupie. Czarny kombinezon, niech stracę.
Ale polecieliście do przodu, koledzy?
No, zostawi, niestety straciliśmy was na straty już, to nie. Załóżcie kombinezony, bo dekontaminacja będzie niedługo.
No. <laughs>
Jak ktoś potrzebuje energetyka, to tutaj jest.
A tu nie, nie ma trzeciego już chyba.
Leży sobie.
O, tu jest, dobra. Czy nie, nie ma tu.
Jest tu energetyk.
Ale nie, nie, kombinezon, bo tylko ja nie mam.
No to napij się energetyka, jak nie masz kombinezonu.
<laughs> Na pewno wystarczy.
No. Albo za, przebierz się za naukowca i tyle, i styknie.
Ej, w sumie to nie głupie.
No, dobra, gałgany, wchodzimy tam.
Nie mogę tego użyć przebrania. Ach. Nie mój rozmiar.
Tu są przebrania naukowców co najwyżej. Jakby ktoś chciał się przebrać za naukowca.
<clears throat>
Dobra, Azus, prowadź nas do naukowców, szybciutko. Byczku, dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie będziesz pił teraz wody, mamy ważniejsze rzeczy do roboty. Jak załatwienie naukowców.
Nie no, energetyka trzeba sobie wypić.
Znaczy personel klasy D w sumie, dokładnie. Mm, no nieźle.
Mamy trzy minuty niecałe.
Nie ma, mamy więcej czasu, mamy kombinezony, gałgany.
Kto ma, ten ma. Jak mnie znajdziecie, to będę miał też więcej czasu.
Jest dwóch naukowców.
Dobra, tu były otwierane drzwi, czyli ktoś tutaj był już.
Ach, myślałem, że dziura działa, ale nie działa.
Tutaj można, o.
Zostało tu coś? Ale bieda.
Nie, niczego tutaj nie ma. Okradzione wszystko. Przeze mnie.
Tutaj jeszcze jest, bodajże.
Ciekawe, czy w tej wersji można...
O, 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 weź pójdź tam dalej.
O, tutaj są.
Są jakieś kostiumy może? Apteczka jest.
Ale mam apteczkę.
Adrenalino.
Wzmacniacz potrzebujesz może?
Pigułki przeciwbólowe.
No, one są ok, oki, one są strasznie dobre.
Czy ja już mam tego ekwipunku tak napakowanego, że już nie mam miejsca w sumie na nic.
<laughs>
Ale apteczkę jeszcze wezmę.
W medbayu.
No, jesteśmy oddział... Oddział M T F jesteśmy, gałgany.
Dobra.
A pokaż identyfikator.
A masz lata.
Ej!
Ja mogę pokazać wam, pany. Patrzcie, ja tutaj jestem M T F.
Pomocy! A!
Ja sama nie potrzebuję.
Klasa
Nie ruszać się!
Klasa D! Strzela! Gdzie jest klasa D?
Jedyny masz broń! Bladii, ty jako jedyna masz broń, musisz się zabić.
Gdzie jest klasa D?
No tam Dobra, już chyba zabili.
Nie żyje chyba już.
A to chcę pistolet. Przesuńcie się. Przesuńcie się.
Oni mieli broni,
Nikt nie będzie cicho, ja tu wydaję komendy, proszę się cofnąć. Powiem to tak. Jaki rozpiździec tu jest, ja pierdzielę.
Ej, zabiliście te klasy D?
Dobra.
Eee, tak?
Sprawdzę.
Potwierdzam zgon.
No właśnie.
Dwie klasy D do.
Jeden klasa D nie żyje.
Tutaj jest wyjście.
Ale e, miały bronię?
Ta. Ta, był pistolet.
No, pistolety mieli.
Dobra, to ja wezmę pistolet sobie. Tylko muszę coś wywalić.
To tak, czemu ty wyglądasz na policjanta zamiast na naukowca? Zacznijmy od tego.
Ja?
Ej, la...
Ja jestem specjalistą medycznym.
chodźcie.
Dobra, pokaż mi ten
Chodźcie, ja idę.
Ej, bo dekontaminacja
identyfikator, proszę pokazać
Ej, dekontaminacja
niedługo.
identyfikator.
Ej, właśnie, właśnie, chodźcie, szy- uciekamy już.
zrobiliśmy.
Gałgany różowe.
Nie zidentyfikowany?
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czemu jesteś?
Tędy, tutaj, tu.
Bo już nie wyjdziemy. Wy macie kartę?
Ja nie mam karty.
Ja mam, mam.
Oni ma.
Ja mam, mam, mam. Otwieram.
Dobra.
Gdzie oni są?
Przychodźcie, przychodźcie. Oni się tam bawią, przychodźcie, bo wy jesteście najważniejsi. Nie obchodzi mnie, co oni tam robią.
Dobra, weź im otwieraj.
E, generalnie to uważajcie na tego, zabawkę Eryka. Bo gdzieś tutaj chodzi sobie i śpiewa.
Kurde, ta latarka to nic nie daje.
I tak w sumie trochę też niedobrze, że się od nich oddzieliliśmy.
Eee. No, ale oni się tam uduszą zaraz sami.
No tego, no to ja bym gdzieś tutaj właśnie przyczekał. Oni tu powinni zaraz wyjść. Dobra.
Chodźcie. Szybko.
Jest!
No, koledzy tam.
Dobra.
<laughs> Tak Zostało ci sześć
Ryzykownie troszkę.
Nie pchaj się, Patrix, no.
sekund!
Ryzykownie, byczki.
Ale powiem ci, że w ostatniej chwili was zdekontaminowałem. Dobra.
Ja, ja pierdzielę, ten mi mówi, stoimy, stoimy jak niby nigdy nic i nagle zostało ci sześć sekund!
Ale ile nas tu jest? O kurde.
Jak robotnik jakiś budowlany wygląda Vexi.
No. Nie wiem, czy słyszysz komunikat, ale w tej chwili doszło do dekontaminacji.
Dobra, idziemy.
Kto to rąbnął?
Ja
Kto to rąbnął? Który to?
Ktoś z pistoletu chyba strzelił.
A ja między nami nie ma jakiegoś klasy D przypadkiem?
Który to? Kto to rąbnął?
Kto to rąbnął tym?
A Mongo, kim ty jesteś?
Jak to się nazywa?
No przecież jest M T F-em, geniuszu.
To jest taser, to jest tasera to.
Ja już ciebie raz uderzyłem, chyba
Kto to rąbnął?
A Azus kim jest?
drugi raz nie mogę.
Kto z tasera rąbnął?
Jest M T F-em.
Ja mam pistolet, ja nie mam tasera.
Nasza czwórka jest M T F-em, tak.
M T F.
A, dobra, kurde, bo się, bo myślałem, że ktoś się do nas wrąbał, że myślałem, myślałem, że się uda.
Ja, ja raz u, u, wcześniej cię uderzyłem tam, o, a teraz nie.
Nie no, pewnie ktoś bawił się kwipunkiem i strzelił przypadkowo.
Dobra. Kto się taserem, kto się taserem y, rąbnął mnie?
No mógł ktoś się wrąbać do
A
Nie wiem.
nas.
straciłeś życie, bladii?
Nie straciłem godność, gdzie jestem, cwaniak?
<laughs>
No. Ej, kto to jest ten Patryk w ogóle?
Traciłem go.
Skąd tu się wziął?
Patrick?
No, chyba...
No, on był naszym M T F-em chyba.
Identyfikator podaj. Patryk.
O nie, kurde, jak się,
No,
Ej, co, co ty tu
jak się
Spartan.
wyrzucasz?
aplikuje baterię?
E, przeciągasz chyba na latarkę.
Kolegowie. A, to jest mój przyjaciel. To są moi przyjaciele.
No nie mogę, nie, właśnie to nie działa.
Dobra. Idziemy?
Ej, ale masakra.
Ogólnie do piątej minuty musimy na helikopter zdążyć.
Przytrzymaj lewy przycisk myszy, by przenieść.
A, dobra, teraz. A nie, nie mogę, nie działa. Jak przenoszę na latarkę, to nie działa.
Hmm. Dobra, po co ci ta latarka w sumie?
Azus! Azus!
Gęsiego.
Gdzie on jest Azus?
Oj.
Azus!
No.
Ja bym uważał na zabawkę Eryka.
Azus! Jak się aplikuje baterię do latarki?
Dobra, musimy zobaczyć, co jest
Trumnę.
Nie ma tutaj baterii.
grane z osiem dziewięć pięć.
A, jak to nie? Już mam!
Dlatego schodzimy tam.
Ale one są dla Androida
No pa!
Dobra.
bardziej.
Ej, idziemy do trumny? Ja tam nie idę.
Czemu my idziemy do trumny?
No bo musimy zbadać tą trumnę, bo
Kogo chcemy pochować?
I ale ka kamera wyłączona, więc dobrze.
ja przeczytałem, że ma jakieś magiczne właściwości, musimy to zbadać.
Ale w ogóle nas to jest połowa w ogóle, więc...
Nie podoba mi się to, Azus.
Ogólnie A B za mną.
<laughs> Czy ty coś tam masz?
Co chcesz zrobić ze mną?
Nie, tam nic nie ma.
Nic nie chcę zrobić, musimy zbadać tą trumnę, reszta może
Chodź, A B.
Da, to super, to dobrze, że
poczekać.
Dobra.
To ja poczekam
bieda tam
No.
z Azusem, bo ja mu ufam.
Chodź, zbadamy tę trumnę, bo... A ja wiesz, że śmiercionośna drukarka działa w tej wersji?
Naprawdę? O nie.
Naprawdę, ale była beka. Ja mówię, nie no, na pewno nie działa. Wchodzę, a tam nagle takie, wiesz, zaczęło mi przyciągać.
Hmm.
Oj tak. Dobra, A B.
Suńcie, Vexi.
No, ale tu nic nie ma.
<clears throat> Ten, yy,
Ty jesteś inżynierem, to ty powinieneś tutaj konsolę naprawiać i komputery.
Patrz, jako M T F-y możemy uciekać
a teraz
Naprawiaj.
helikopterem.
trumny i zobacz, co się wydarzy.
Jak przyleci w piątej minucie.
Ej, tu powinien być ten komp... Ej, tu powinien być właśnie ten monitorek z tym.
Wziąłeś paralizator.
Z tą trumną. A tu by było wtedy kozackie, jakby tu był jeszcze ten monitorek, co działa.
Co nie?
I drugi raz też się rąbłeś, gałganie.
<laughs> Fajne by było.
Gdy się na niego patrzy i nagle tutaj ci ten, te schizy pojawiają się.
M K, co tam u was?
Dobra.
Dobra, chodźcie,
No, to jest
Ajajaj.
idziemy stąd.
dobrze.
Jak tam sprawdziliście, co tam było w tej trumnie?
No.
Eee, nic.
Rice.
Nic.
Pan Bladeusz z panem Rajcem się kłóci.
<laughs> Tak, tak, poszliśmy w czwórkę, wróciłem sam, sprawdziliście, co jest w tej trumnie? Nic.
<laughs> Nie wrócili już, ta?
Ja, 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 ja nie wiem.
Na pewno kiedyś wrócą. <laughs> O, co to za plecak? Biorę.
Mamy trzy minuty, żeby zdążyć na helikopter.
O, dzięki temu plecaku mam więcej ten.
O kurde.
Czemu trzy minuty?
No bo inaczej odleci.
Bo
To? A co, a
No?
helikopter do Wąchocka się spóźnimy.
co z nami?
No jak nie zdążycie, to
No odleci, no kurde, no. Też ma inne powody, no.
A gdzie jest inna ucieczka?
w podziemiach.
Aha.
Albo na odciętą dłoń. Albo samochodem na klucze.
Co? <laughs>
Dobra, po kolei idźcie, bo zaraz się pokosicie.
No i co narobiłeś? Czemu, czemu reszta se poszła ode mnie? Ej, co wy robicie? Czemu ode mnie poszliście,
Idźcie po kolei.
Mamy pięć minut, żeby na helikopter
gałgany?
Idź, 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 Patrix, Patrix.
zdążyć, bo inaczej odleci.
Azus, nie będziemy nigdzie zdążać i nie zdążać, no.
Kto znowu strzelił?
Tak, Azus, przede wszystkim za krótki czas jest, bo człowiek nie zdąży przejść całej placówki, a czas się kończy.
O, o, o kurde.
No, stanowczo za krótki czas
Nie, to nie tu.
Podobno jest pięć
jest.
To jest wejście do lighta, wracamy.
przejść.
No ty chyba se żartujesz.
Wracamy! <laughs>
Zawijamy!
Ej, Azus, za mały czas jest, nie zdążymy przejść całej placówki, a taki jest czas na styk jest wszystko zrobione, masakra.
No, trochę tak.
Dobra, dawajcie.
Ej, tylko ja Azusa nie słyszę?
No, chyba tak.
Azus cicho gada.
Azus się po prostu do ciebie nie odzywa, bo cię nie lubi, dlatego.
O. Weksi, ale no stoisz w takim miejscu, że blokujesz nas. Kolego. No idź, idź, Weksi.
Ja się boję.
No idź. Jest nas tak dużo.
Nie wiem, kto położył tyle też min pod rząd, kurczę.
Ja cię kręcę, ale nas tutaj gromada. Strykniemy sobie adrenalinkę, o. O, pany, jak na adrenalince jest faza. O kurde. Na niebiesko widzę.
Gdzie teraz?
Schiza.
Tędy.
Tędy nie przejdziemy, bo z drugiej strony przycisk.
Kurde.
Ty gdzie idziemy?
Mm, ajajaj, to niedobrze. Dobra, w takim razie, w takim razie tutaj w lewo pójdziemy.
To tędy pewnie.
<laughs> To wygląda jak jakaś wycieczka turystyczna po placówce.
No właśnie widzę, co nie? Miał być poważny gameplay pod klimacik, a tu widzę, że jakieś wycieczki turystyczne są.
<laughs> Gęsiego, gęsiego.
Ochroniarze, inżynierzy,
No.
Ej, ty, co, co, co tu jest?
naukowcy.
Ej,
<laughs> Z piciem, z jedzeniem wszyscy chodzą.
<laughs> Tutaj masz wzmacniacz, weź się
Nie mam...
<laughs>
wzmocnij.
Nie mam dostępu.
Dobra, ja otworzę.
No to suwa się, gałgany.
A nie, nie mam.
M T F-y mają, no.
Ja mam tylko dostęp, a nie.
No, jak lamus to ma dostęp, no.
<laughs>
No.
Ciekawe właśnie, co się z C P kami stało.
No pewnie już rozwaliliśmy tych gałganów, lamusów.
Czy się rozpuściły?
Pewnie tam pisał, że ktoś tam wbił, to też nie trzeba uważać.
Ale, ale by było zarąbiście, gdyby teraz drugi oddział taki nam naprzeciwko wyszedł i zaczął do nas strzelać.
Eee, o!
A...
A propos! Ktoś z prawej!
A jest! Tam oddział S I! Bite! Bite machem!
Halt Polish Partizan!
O kurde, byczki!
Ale wiksa potężna, Jezus, ile expa! Ile expa!
Halt!
Dobra, niestety, oni już nie żyją.
Halt Polish Partizan!
Nic nie zrobimy już.
Ej, S C P ka zabiłem.
Oni już nie żyją. Co zabiłeś?
S C P ka, ale ten gościu chyba był S C P-kiem.
Tak, bo to był S C P człowiek, tak się nazywał chyba. No już nie przeżyją. Dobra, zawijamy się stąd.
Oj, oj.
Na daleko, na daleko, dawaj, rozwalaj ich. No, dawaj, Amongo, bierz tego na daleko po prawej. Bierz go! Da, pokaż mu, kto tu rządzi.
Dobra, mamy go.
Nice. Dobra, oni już nie żyją. Wyco- Dobra, w prawo, za mną!
Uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy.
Tędy!
Paliło.
A, no i ciątko robimy. <laughs> Zginąłem.
Tędy, szybciutko.
Ej, ej, jestem z wami jak coś.
Spoko, spoko, da, zasuwaj szybko.
Dobra, chociaż inżyniera eskortujemy, jak to się mówi.
No, jeszcze mnie.
Szybko zamykamy.
Udało mi się przetrwać, uciec.
Zmieści, zmieścimy się?
Dobra, szybko do windy, szybko, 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 tak, tak, tak.
Zmieścimy. Dobra.
Ktoś tam został? Nikt, no i gitara.
Ej, poczekajcie, czyli tylko mnie odeskortujecie tak właściwie.
No tak, reszta niestety musiała zginąć, badaczom.
No niestety. Nie mieli szczęścia.
Znaczy M T F też uciekają helikopterem, takie info.
To, a czemu mają uciec helikopterem? Przecież oni, to nie jest ich zadanie.
No bo jest ogólna ewakuacja już, wszyscy uciekają.
To Boże, przecież to nawet nie zdążyliśmy zwiedzić placówki, a ty mówisz, że już jest ewakuacja. Musisz zwiększyć czas rund. rund.
Weksi krwawisz.
A gdzie to jest napisane?
No.
W ogóle nie jest nigdzie napisane, że jest ewakuacja.
Był komunikat.
Kurde, tam tak ciemno, a tutaj tak ładnie widno.
Ale komunikat jest ącika strasznie, nic nie słychać. Nie ma żadnego licznika czasu, Azus.
Gdzie ten helikopter jest?
To powoduje, że nie wiesz, nie ogarniesz. No, dobra, lecimy na ewakuację.
No i gdzie ten helikopter?
No tutaj na lądowisku, no Eweksji, no podobno jesteś badaczem, tutaj nawet nie wiesz, gdzie helikopter ląduje.
No, nigdy nie było takiej sytuacji w tej placówce.
Dobra, ewakuujemy się.
No. Załadowali nowocześniejsze środki.
No i pięknie, piękna ewakuacja. Bo ja go chcę eskortować, jeśli pozwolisz. Osobiście to go eskortuję. Dobra, ustaw się, ustaw się, ja cię eskortuję.
Znaczy tu się nie eskortuje, on tu sam dostanie za niego expa. Wszyscy dostaniemy.
Przed wyruszeniem w podróż należy zebrać drużynę.
Tak, a jak nacisnę eskortuj, to co się stanie?
Ej, ktoś za nami biegł w ogóle. Maverick ewakuowany. To my też wszyscy się ewakuowaliśmy?